No do odśnieżania.
Zostaw, ja to zrobię. Ty będziesz malować czarną farbą, tylko będziesz musiał uważać, żeby się nie uwalić.
Nie.
Dobra?
No to ja już wolę to robić. To ja już wolę odśnieżyć.
O, no dobra. Słuchajcie, walentynki na budowie, także tak to niestety jest. Powiem wam generalnie, że to nie jest robota ani nagrywać, ani robić w taką pogodę. To wszystko się przeciąga z tygodnia na tydzień, więc to nie, film nie wyjdzie tak, jakbym chciał, dlatego teraz przyspieszone tempo. Pyk. Także widzieliście przed chwilą w przyspieszonym tempie, krok po kroku, jak to się wszystko działo. Oczywiście styropian został potraktowany tarką.
Teraz został nam tak naprawdę ostatni etap, czyli malowanie na czarno tych nadproży. Oczywiście te, które już są suche, że tak powiem, są zagruntowane, no ale przecież bez sensu pokazywać wam gruntowanie, to jest tak chyba oczywiste. Tym bardziej, że no słuchajcie, ja się nie czuję żadnym fachowcem, więc to nie jest żaden poradnik. Popełniłem wszystkie możliwe błędy, słuchajcie, no ale lepiej nauczyć się na czymś takim, bo z tego strzelać nie będą, niżeli miałbym na przykład spaprać sobie jedną ścianę, jak będę ocieplał budynek, także lepiej się pouczyć na tym. Słuchajcie, no nie myli się ten, kto nic nie robi, więc no nie ma co tutaj za dużo gadać. Po co w ogóle to wszystko? Okna, otwory okienne obrabialiśmy pod szczelny montaż, ciepły montaż, jak zwał, tak zwał. Czy to jest kwestia marketingowa, czy to faktycznie działa, dlaczego tak, a nie inaczej, zostawmy sobie może na inny materiał. W tym filmie chciałem bardziej się skupić na tych nadprożach, bo o to się tutaj wszystko rozchodzi. Dlaczego w ogóle zaciągamy klejem i siatką nasze nadproża i malujemy je na czarno? Słuchajcie, zamówiliśmy żaluzje. No a żaluzje niestety nie mają plecków. W sensie kaseta, która jest montowana na nadproże, nie ma plecków. Wiąże się z tym to, że po podniesieniu żaluzji widać wszystko to, co jest pod kasetą. To dokładniej pokazywał Dzidek na swoim filmie, dlatego ucząc się na błędach, no i fajnie, że takim czymś się w ogóle podzielił, bo ja bym o tym kompletnie nie wiedział. Postanowiliśmy się przygotować po prostu do takiego montażu. Wiem, że bardzo wiele osób ma żaluzje właśnie i z prowadnicami, i z pleckami i tak dalej, ale u nas to w ogóle była kosmiczna cena, słuchajcie, ja nie wiem, z 10 tysięcy jeszcze więcej byśmy zapłacili. Oczywiście jak będziemy mieli zamontowane żaluzje, to wam powiemy, jakie są koszty, pokażemy co i jak i o co nam tak naprawdę w praktyce chodziło. Dlatego koszty przepotężne, nie mogliśmy sobie na to pozwolić. Wybraliśmy budżetową opcję. Stąd pomysł na to, żeby zaciągnąć siatkę, zaciągnąć styropian klejem i pomalować na czarno. Taka opcja kosztuje nas 200 zł na wszystkie okna, a nie kilka tysięcy, więc myślę, że gra jest warta świeczki. Strzelać z tego nie będą. Myślę, że nie będziemy zwracać na to uwagi. Chodzi tylko o to, że jeżeli te żaluzje faktycznie będą podniesione i będziemy gdzieś blisko okna, no to faktycznie byłoby widać biały styropian, dlatego postanowiliśmy to wykonać. Będzie po prostu na czarno. Czy to zda egzamin, czy to wyjdzie, <laughs> sami zobaczycie. Ja też nie jestem, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Natomiast liczę na to, że ten pomysł Ten pomysł jest ok, to rozwiązanie jest ok i wyjdzie tak, jak byśmy tego chcieli. Dlatego co? Jak widzicie, słoneczko ładnie mi świeci w twarz, mamy cały czas tam 0, 1, 2 stopnie. No niestety okienka pogodowe są takie, a nie inne. Cieplej nie ma, nikt się tego nie spodziewał. Dlatego musimy działać. To schnie, zaraz Wam jeszcze pokażemy, jak to będzie wyglądało docelowo na takich dwóch nadprożach, które już mamy. W zasadzie były zrobione wcześniej, więc można je potraktować teraz farbą. Czarna farba fasadowa po prostu na klej do siatki i tyle. A, no i może jeszcze materiały, które zużyliśmy, no to <clears throat> na obrobienie otworów okiennych poszły dwa worki, niecałe dwa worki kleju do płytek jakoś tam zwykłego. Jeżeli chodzi o zaciągnięcie klejem siatki na styropianie, to też były dwa worki po prostu zwykłego kleju, chyba od Mapeja do siatki. No i co? Siatka, takie dwie rolki małe kupiłem, nie musiałem na szczęście kupować, wiecie, takiej dużej 50-metrowej chyba, więc to też trochę mniej wyszło, a kupiłem tam jakąś taką najzwyklejszą. No i co jeszcze? I farba. Farba kosztowała za 2,5 litra chyba, czy za 2 litry 40 zł. Fasadowa, czarna farba. Do tego oczywiście narzędzia, których jeszcze nie mamy. Co miesiąc staramy się kupować, słuchajcie, coś do naszego arsenału, żeby potem nie pojechać i po prostu się nie przestraszyć tej kwoty, jakbyśmy mieli wszystkie narzędzia naraz kupić, dlatego tego działamy. Dobra, koniec tego gadania. Czarne nadproże teraz wam pokazuję i tyle. No dobrze, słuchajcie, tak wygląda pomalowane czarne nadproże, o które nam chodziło. Wiadomo, my nie staraliśmy się, znaczy ja nie starałem się, żeby jakoś tutaj, to były w ogóle pierwsze okna, które robiłem nadproża, więc wyszło najgorzej. Więc pokazuję wam tą najgorszą pracę, tą pierwszą, no bo czemu by nie. Widać nierówności, widać gdzieś tam jakąś siatkę, ale nie o to chodzi. Jest czarny i o to nam chodziło, żeby po prostu z daleka, znaczy z daleka, z tych 2-3 metrów, kiedy tu będziemy stać, rolety będą, żaluzje będą u góry, żeby po prostu było widać Taką czarną przestrzeń, bo potem jak będą tutaj jeszcze prowadnice i będzie ten styropian między oknem a prowadnicą, on też będzie czarny, więc będzie taka obramówka czarna i o to nam właśnie chodziło.